W niedzielę 12 listopada o godzinie 13 Stomil zmierzy się w wyjazdowym pojedynku z Radunią Stężyca. Olsztynianie po porażce w słabym stylu z rezerwami Lecha mają mało czasu na rozdrapywanie ran. Kilka dni odpoczynku i przed nimi kolejne ważne spotkanie w kontekście utrzymania się nad strefą spadkową. Poprzedni mecz z Lechem 2 Poznań nie pozostawił złudzeń. Stomil jest drużyną, która musi wydrzeć zwycięstwo pełnym zaangażowaniem wszystkich piłkarzy znajdujących się na boisku. W tym sezonie z każdym przeciwnikiem będzie trudno o komplet punktów, co pokazał środowy mecz. Zawodnicy Stomilu przez 90 minut nie stworzyli sobie ani jednej okazji do zdobycia bramki. W meczu z Radunią nikt nie pauzuje za żółte kartki, zaś do kadry wróci Filip Laskowski. W wyjściowym składzie Stomilu nie spodziewamy się wielkich zmian, bowiem zawodnicy wchodzący z ławki nie zamieniają oblicza drużyny na lepsze i notują słabe występy. W bramce Łukasz Jakubowski, na prawym wahadle zagra Filip Wójcik. W środku obrony od prawej powinniśmy zobaczyć tę samą trójkę w składzie Filip Szabaciuk, Hubert Sadowski i Igor Kośmicki. Po lewej stronie stałe miejsce jest przewidziane dla Michała Karlikowskiego. W pomocy i w ataku nic nie powinno się zmienić, oprócz awizowanego powrotu Laskowskiego. Zatem Karol Żwir, Michał Bezpalec, Filip Laskowski i Hubert Krawczun powinni wybiec od początku. Jedynie pozycja tego ostatniego może być najbardziej zagrożona. Bramkarze rywali będzie straszył Piotr Kurbiel. Radunia Stężyca to solidny rywal, który w tabeli zajmuje wysokie czwarte miejsce. Klub założony dopiero w 1982 roku czeka na swoje największe sukcesy. Mimo sporych nakładów finansowych Raduni dotychczas nie udało się wejść na zaplecze Ekstraklasy. W kadrze Szymona Hartmana najgroźniejszym zawodnikiem jest Mateusz Kuzimski, który w 16 meczach zdobył 10 goli, z czego 3 z rzutów karnych. Drugim najlepszym strzelcem Raduni jest Michał Biskup z 4 golami. W Raduni gra kilku zawodników z przeszłością w Stomilu. Są to Maciej Dampc, Wojciech Łuczak, Jonathan Strauss i Konrad Syldatk. Transmisję ze spotkania przeprowadzi WP Pilot. Kibice Stomilu organizują wyjazd do Stężycy, więc olsztyńskich zawodników czeka tam dobre wsparcie z trybun. Trzymamy kciuki, by nie zawiedli kolejny raz swoich fanów. Początek niedzielnego meczu o 13:00.
Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt. Niech Stomil zagra wielki mecz, niech z trybun płynie śpiew. Z tysięcy gardeł się wyrwie krzyk, nie wygra z nami nikt.